Więcej reklamy! To ma być z rozmachem. Wczoraj rozmawiałam z menadżerem Stachem. On to potwierdził, że dzisiaj się liczy. Kto zna dobrze PR i w reklamie krzyczy. Czas to pieniądz, więc nie marnuj ani chwili, byśmy kaskę całkiem ładną w mgnieniu oka zarobili.
Projekt ma być już skończony. Tak? Na wczoraj, nie na jutro. Muszę sobie kupić nowe auto, a mej żonie nowe futro. Dzieciom laptop i tableta oraz nowe dwie komórki. Dam synowi także kłada oraz rolki dla mej córki, więc się streszczaj z tym projektem. Bo ja miłość okazuję tym, że bliskiej swej rodzinie drogie rzeczy nakupuję.
O, to możesz być spokojny. Dzieci dobrze wychowałam. I zabawek z górnej półki cały dom nakupowałam. Teraz bawią się grzeczniutko i nie zawracają głowy. Za to może im już jutro kupię telewizor nowy.
I pamiętaj, że pracuję w piątki, świątki i niedzielę. Dzięki temu rodzina wszelkich dóbr ma aż tak wiele. A że czasu zbytnio nie mam na spacery i rozmowy, trudno. Ważne to jest przecież, że im kupię gadżet nowy.
Co ja widzę? Niebywałe, biedne, smutne dzieci małe. Gdy rodzice zaganiani, to najbardziej dzieci rani. Taty i mamy one potrzebują, bo się samotnie w tym życiu czują. Życie gna jak oszalałe, pracą wypełnione całe. A tu potrzebny ktoś taki w tej świata zamiłości, kto ma dużo czasu i jeszcze więcej miłości. Pójdę na szlak anielski, tam przecież dzieją się cuda. Może tam szczęście dla dzieci odnaleźć mi się uda.
Sieję piękne perły, rzucam w żyzną ziemię, w każdej drogocennej kuli nowy anioł drzemie. Będę je podlewała, nawoziła, przecinała, aż wzejdą aniołkowie. Taki będzie finał. Światło, piórka, a na końcu aureola się pojawi i w niebiańskiej postaci anioł stróż się objawi. Cyt, cyt, aniołkowie, rośnijcie na zdrowie, a jak dorośniecie, ludzi ochraniać będziecie.
Przyglądam się temu i radość w sercu czuję. Te perły cudowne to to, czego potrzebuję. Zasadzę kamieni u dzieci w ogródku. Gdy anioły wyrosną, będzie koniec smutku. O, okazja dla mnie, archanioł sobie leci. Ja wykopię dwie perły i wracam do dzieci. Oj, rośnijcie, aniołkowie, szczęśliwie i zdrowo. Trzeba w tych dzieciach rozpalić płomień miłości na nowo. Trzeba rodzicom pokazać, co w tym życiu najważniejsze. Czas i miłość ofiarować, żeby życie było lżejsze. Bo tego właśnie dziś rodziny potrzebują. Zasadziłem dwie perełki. Z nich anioły wykiełkują. Wielkie nieba, co ja widzę, już wyrosły perły moje. Starszy pan i starsza pani, jak niezwykli obydwoje. Mądrość wielka z oczu błyska, siwy włos to zdobi głowę. Doświadczenie i pokora, toż anioły są gotowe.
Czuję w sercu wielką miłość, chcę ją wnukom ofiarować i poświęcić resztę życia, aby dobrze je wychować, porozmawiać o problemach i nauczyć ich wszystkiego i być ukochaną babcią w każdej chwili dnia każdego.
Majsterkować ich nauczę, bajki piękne im przeczytam. Gdy zobaczę, że są smutni, co się stało, ich zapytam. I problemy rozwiążemy, i wszystkie zadania trudne, bo z ukochanym dziadziusiem życie nie może być nudne.
Idealni towarzysze, babcia, dziadziuś u jej boku. Jak was dzieci dziś zobaczą, to doznają przecież szoku. Tyle szczęścia i radości, aż się zakręciło w głowie. Chodźcie ze mną do swych wnucząt, ukochani aniołkowie.
Stać! Bo na widu nabiję jak parówkę. Co ci starcze wpadło to twoją makówkę? Czy tak ładnie rozsiewać po świecie anioły? Za kradzież perełek pójdziesz do smoły.
A tobie, babciu i dziadku, żeby miło nie było. Sprawimy, aby więcej latek przybyło. Łamać będzie w krzyżu, boleć wszystkie kości, bo takie uroki są przecież starości. <laughs>
Ha, ha, ha!
Stać, przeklęte diabły! Wasza moc zbyt mała, aby archanielskim siłom radę dała. Starzec nie wziął pereł ze swojej chciwości, tylko chciał małym dzieciom dać trochę radości, więc bez żadnej winy wyrosły anioły i dlatego nie trafią do waszej smoły. Niestety, nic nie poradzę na kości bolenie, ot to diabelskie sztuki, to całe cierpienie. Mogę was jedynie umocnić w cierpliwości i pokorze. Daj w cierpieniu wytrwałości, Wszechmogący, dobry Boże.
Archaniele, dziękujemy za Twą pomoc, modlitwy słowa, ale babcia i w cierpieniu miłość wnukom nieść gotowa. Żaden ból i żadna troska nie złamią tej ofiarności, choćby mnie bolały wszystkie żyły, mięśnie i kości.
Choćby skakał ciągle cukier i ciśnienie też szalało, aby zniszczyć naszą miłość, to jest przecież zawsze mało. Nasze dzieci oraz wnuki, przecież to jest dar nad dary, najcenniejszy w całym życiu, godny każdej mej ofiary.
Co za radość dla mych uszu, tak anielskich widzieć ludzi. Taki widok archaniołom pewnie nigdy się nie znudzi. Idźcie prędko do swych wnuków, niech wam szczęście zawsze świeci, aby miłość rosła wokół, by kochane były dzieci. A wy precz z powrotem do piekła ciemnego, a nie dręczyć dobrych ludzi i namawiać wciąż do złego.
Moje wnuki kochane, przynoszę wam miłość wielką, która pokona smutek oraz samotność wszelką. A wy, drogie dzieci, odłóżcie telefony, nie żyjcie ciągle pracą, bo złamanymi sercami moje wnuki za to płacą. Czas szybko przemija i dzieci dorastają, to dziś z nadzieją na waszą miłość czekają.
Jesteśmy rodziną, a w każdej rodzinie, gdy miłość panuje, szczęście nie zaginie. Praca i dobrobyt dobre są w umiarze, ale najważniejsze, by siebie dać w darze. Czasem trudno rodzicom i dzieci mają smutki, na to jest recepta, wierszyk bardzo krótki. Podejdź do swych bliskich i wyszeptaj go na łóżko. Nie bądź smutny, bo dla ciebie mocno bije me serduszko.
Babcia i dziadek, co z anielskich pereł wykiełkowali, znów szczęście i miłość tej rodzinie dali. I widzicie, moi mili, jakby smutne było życie bez tych kochanych aniołów. Teraz mi wierzycie?